Prywatne zdjecie Lecha Walesy blyskawicznie siec, brakuje tylko trójzebu. Lech Walesa pomimo swojego dojrzalego wieku od zawsze stara się być na biezaco ze wszystkimi nowinkami technicznymi. Gdy w naszym kraju rekordy popularności bil komunikator Gadu-Gadu, byly prezydent był jednym z pierwszych polityków, którzy zdecydowali się zalozyć tam konto i kontaktować się z wielbicielami. Nie inaczej jest dzisiaj. Bowiem laureat pokojowej Nagrody Nobla od lat jest wyjątkowo aktywny w mediach społecznościowych. A na jego profilu co chwilę pojawiają się kolejne wpisy i fotografie. Jakiś czas temu gdańszczanin pochwalił się relacja z siedemdziesiąt cztery urodzin swojej żony. Na prywatce zorganizowanej w Pałacu Opatów znajdującym się w Gdańsku Oliwie nie zabrakło wielu wyjątkowych gości. Impreza była kosztowna i wykwintna, ale były polityk bawił się znakomicie. Podczas uroczystości serwowano nie tylko najprostsze dania, takie jak kotlet schabowy i żeberka w miodzie, ale także wykwintne przystawki, carpaccio z buraków i feta, carpaccio z poledwicy, litewski chlodnik czy salatka z gruszka i kozim serem. Ostatnio lider legendarnej Solidarności podzielił się z internautami kolejna niezwykła fotorelacja. Polityk stara się dbać o swoje zdrowie i w związku z tym wybrał się do uzdrowiska, by tam zażywać uzdrawiających kąpieli i poddawać się prozdrowotnym zabiegom. Na jednym z zamieszczonych zdjęć siedemdziesiątdziewięciolatek pokazał się podczas kąpieli perełkowej. To bardzo popularny wśród kuracjuszy zabieg należący do hydroterapii, polegający na zanurzeniu się w wodzie wypełnionej pęcherzykami powietrza. Fotografia stała się prawdziwym hitem sieci i zaczęła krążyć po serwisach społecznościowych w formie rozmaitych memów. Ku uciesze internautów, Lech Walesa umieścił w internecie kolejne zdjęcie z Lądka Zdroju. Tym razem również widzimy legendarnego stoczniowca podczas kąpieli w basenie. Zabawny post polityk opatrzył również zabawna adnotacja. Basenowo napisał w młodzieżowym stylu. Fani od razu zabrali się do komentowania. Pan prezydent wygląda jak jakiś anioł ze skrzydlami, zauważa jeden z użytkowników Facebooka. Prawie jak Neptun, porównuje kolejny. Brakuje tylko trójzebu, panie prezydencie, czytamy pod zdjęciem. Można się spodziewać, że taka reakcja tylko zachęci bylego polityka do udostępniania kolejnych zdjęć z pobytu w uzdrowisku.